Kapituła, której od lat mam zaszczyt przewodniczyć, a po raz pierwszy kapituła opolska w pełni autonomiczna, o czym mówił pan prezes, za rok dwa tysiące dwudziesty przyznała trzydzieści dwa srebrne wyróżnienia laurów umiejętności kompetencji, dwanaście złotych laurów umiejętności kompetencji, sześć platynowych laurów umiejętności kompetencji, jeden kryształowy laur umiejętności kompetencji i jeden kryształowy laur umiejętności i kompetencji z diamentem. Oprócz tego na wniosek Rady Opolskiej Izby Gospodarczej kapituła przyznała nagrodę specjalną Opolski Orzeł Księcia Jana Dobrego. Wszystkim wyróżnionym chciałem złożyć najserdeczniejsze gratulacje.